Mamo, a możemy wyjść z Pershingiem na dwór? Nigdy nie otwieraj tych drzwi. Na zewnątrz jest milion stopni. Spaliłabyś się w sekundę. Słyszałeś, kocie? Jeśli jeszcze raz będziesz miauczał pod drzwiami, to sama cię upiekę. Na miłość imperatora, co ty wygadujesz? A co jeśli wyjdziemy na powierzchnię, a tam wcale nie jest tak gorąco, jak nam mówią? Nie, Aaron. Tam jest gorąco. Nasz imperator nigdy by nas nie okłamał. A ja mam wrażenie, że po prostu nas oszukują i specjalnie trzymają w tym bunkrze. Na powierzchni zapewne jest normalna pogoda. Eli, co się stało w szkole? Mamo, o czym ty mówisz? Nic się nie stało. Twój kolega z klasy. Aaron. Niech imperator nad nim czuwa. Zaginął. Mówią, że to ostatnie, kto go widział. Zaginął? Może on naprawdę wyszedł na powierzchnię? Katie, ale przecież tam jest strasznie gorąco. Pewnie nie przeżył. No to sam sobie winien, idiota. Przecież mówili mu, że nie wolno wychodzić. Wszyscy mieszkamy w podziemnym bunkrze. Tysiące kilometrów pod ziemią. Kiedy nasza planeta zbliżyła się do Słońca, temperatura na niej stała się nieludzko wysoka. Mamo, a kiedy dokładnie wydarzyła się ta katastrofa? Co, nie opowiadali wam o tym w szkole? Nie. Nic. Stało się to tuż przed twoimi narodzinami. Ale proszę, nie wracajmy do tego tematu. Imperator nad nami czuwa. Mam już dość siedzenia w tym bunkrze i patrzenia w te ekrany, jakby to był prawdziwy świat. Ja też. Chciałabym choć raz zobaczyć, jak tam jest naprawdę. No to może idźcie zobaczyć. Może dołączyć do swojego głupiego kolegi. Nie mów tak o nim. Nawet nie wiadomo, czy on naprawdę wyszedł na powierzchnię. Drodzy obywatele, w celu kontroli przeludnienia naszego bunkra co roku wybieramy kilka osób, które zostaną wysłane na powierzchnię. Co? Jak to? Przecież tam zginiemy. Rozumiem wasze obawy, ale ci, którzy są praworządnymi i pożytecznymi obywatelami, zostaną tutaj, a ci, którzy nie są potrzebni imperatorowi, trafią na powierzchnię. Mamo, za tydzień mamy egzamin. Ci, którzy dostaną najniższy wynik, zostaną wysłani na powierzchnię. Wiedziałam, że ten dzień nadejdzie, Eli. Po prostu tak musi być. Co? Czemu nigdy mi o tym nie powiedziałaś? Bo nie chciałam cię straszyć. I właśnie dlatego zawsze cię zmuszałam do nauki. Bardzo chciałam, żebyś zdała ten egzamin. Strasznie się boję. A co jeśli nie zdam? Ja też. Ale przecież się uczyłyśmy, prawda? Dziewczyny, słyszałyście, kto będzie przeprowadzał egzamin? Dyrektorka? Wyżej. Imperator naszego bunkra. Żartujesz. To niemożliwe. Dzieci, proszę natychmiast przejść na salę egzaminacyjne. Boję się.
A więc, moi drodzy, dzisiaj zostanie wybrana jedna osoba, która trafi na powierzchnię, zwalniając miejsce dla nowego mieszkańca. Teraz każdy z was otrzyma swój numer. Eli, twój numer to trzynaście. <laughs> To przecież banalnie proste. Eli, tak szybko rozwiązujesz zadanie. Jesteś pewna swoich odpowiedzi? Tak, wszystko tu znam. No dobrze. Ale proszę was, nie śpieszcie się. Od tego egzaminu zależy wasza przyszłość. No cóż, egzamin został sprawdzony osobiście przez imperatora. Teraz na ekranie pojawi się numer osoby, która zostanie wysłana na powierzchnię. Co? Nie, nie, nie. To, to jakaś pomyłka. Na powierzchni jest milion stopni, a wy chcecie mnie tam wysłać? Eli, nie zdałaś egzaminu. Oblałaś test. Takie są zasady. Jestem pewna, że wszystko napisałam dobrze. Sprawdźcie to jeszcze raz. Niestety, decyzja już zapadła. Imperator wyznaczył ciebie. Mamo, oblałam egzamin. To niemożliwe. Powinnaś było znać wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania. Dostałam tylko jeden dzień na pożegnanie się z bliskimi. Jutro zostanę wysłana na powierzchnię. Ale jak to? <laughs> Patrzcie, nasza kujonka oblała egzamin. Szok. Całe życie spędziła nad książkami, a i tak nic jej się nie udało. <laughs> Pewnie po prostu nie spodobała się imperatorowi. I postanowił pozbyć się tej szkarady. Walcie się. Sama się wal. I tak cię tu niedługo nie będzie. Eli, tak mi przykro. To, to po prostu niemożliwe. Ja, ja nic nie rozumiem, Katie. To musi być jakiś błąd. Może, może idź porozmawiać z tym imperatorem. To, to zapewne pomyłka. Dzień dobry. Chciałabym porozmawiać z imperatorem. Dziewczyno, oszalałaś? Dlaczego niby sam imperator miałby z tobą rozmawiać? Chodzi o to, że wydaje mi się, że w egzaminie zaszła jakaś pomyłka. Zawsze dobrze się uczyłam i myślałam, że dostanę maksymalną ilość punktów. No w porządku. Poczekaj w holu, porozmawiam z imperatorem. Dobrze, dziękuję. Proszę wejść, Eli. Imperator zgodził się cię przyjąć, ale masz mało czasu. Super, dziękuję bardzo. Witaj, imperatorze. Wiem, że ci przeszkadzam, ale ja jestem pewna w stu procentach, że wyniki egzaminu to jakiś błąd. Bardzo mi przykro, ale to żaden błąd. Po prostu oblałaś egzamin. A, ale jak to możliwe? Przygotowałam się do tego egzaminu całe życie. Przykro mi, ale decyzja zapadła. Jutro trafisz na powierzchnię.
Nie, nie, to nie może być prawda. Żegnaj, moja kochana. To wszystko moja wina. <laughs> Tylko nie płacz, mamo. Najwidoczniej taki jest mój los. Wybacz mi, wybacz mi, córeczko. Eli, dokładnie za minutę znajdzie się na powierzchni. Nienawidzę was. A uwierz mi, to wzajemne. A więc o to chodzi. Z jakiej niby racji mnie nienawidzisz? Co wam takiego zrobiłam? Jak śmiesz w ten sposób zwracać się do imperatora? Życzę ci powodzenia na powierzchni. Walcie się. Czas na deportację. Ach, ach, tu jest gorąco. A co? Jak to gorąco? Strasznie gorąco. Imperatorze, ja, ja nie rozumiem. Kim ona jest? Czemu jeszcze nie spłonęła? Co? Ona wróciła? Och, nie wierzę w to. To znaczy, że nie spłonęła? Nie, nie spłonęła. Eli, imperator natychmiast wzywa cię do siebie. Proszę iść za mną. Czego wy jeszcze ode mnie chcecie? Tak bardzo was boli, że nie przypaliłam się na powierzchni. Kim ty jesteś? Najwidoczniej taką jak wy. Widzę, że was też tam nie bardzo przypaliło. I imperatora w sumie również. Nie waż się tak mówić do imperatora. Kim wy tak naprawdę jesteście? Dzieci, w końcu jesteśmy gotowi, by zdradzić wam bardzo ważną tajemnicę. Ciekawe jaką. Może w końcu wyjaśnią, dlaczego Eli nie spłonęła. Cisza, Sandra. Wśród was są dzieci o wyjątkowych zdolnościach. Jakich zdolnościach? Nazywamy ich Feniksami. Co? Feniksy? Feniksy? Jak te ogniste kury? Boże, nie gadaj bzdur, Sandra. Ach, od dziś ponownie otwieramy Wydział Ognistych Feniksów. Że co? A, a jak można się tam dostać? Mamo! Eli, ty żyjesz! O mój Boże! Mamo, wydaje mi się, że jestem ognistym Feniksem. Co? To niemożliwe. W naszej rodzinie nigdy nie było Feniksów. Dziś w szkole dowiedzieliśmy się, że tacy ludzie istnieją. Istnieli, dopóki imperator nie kazał ich zniszczyć. A co masz na myśli? Kiedyś krążyły plotki, że Feniksy stały się niewygodne dla imperatora. Dlatego wydał rozkaz o ich eksterminacji. Dlaczego więc mnie oszczędził? Nie mam pojęcia, Eli. I w takim razie dlaczego nagle zdecydował się na powtórne otworzenie Wydziału Feniksów?
Moi drodzy, posłuchajcie. Dzisiaj przeprowadzimy testy krwi, by sprawdzić, czy ktoś z was ma w sobie krew Feniksa. Niesamowite. Chciałabym być Feniksem ognia. A czy mogę ja nie oddawać swojej krwi? Proszę. Nie, Eli. Wszyscy muszą oddać swoją krew. Proszę wchodzić do gabinetu po kolei. A co właściwie będziemy robili na tym wydziale? Uczyć się oczywiście. Nauczą nas, jak przetrwać na powierzchni. Ale po co? To bez sensu. Przecież tam nic nie ma. Dziś grzebałam w tajnych archiwach mojego ojca. Nie boisz się, że cię zabije, jak się o tym dowie? On się nie dowie. Pewnie znowu wróci z pracy i padnie. A jeśli go zwolnią? To nieważne, Elli. Dowiedziałam się, że ogniste feniksy mogą uratować naszą planetę. Co? Tak, oni mogą kontrolować temperaturę na naszej planecie. Niesamowite. Dobrze, podwiń rękaw, zrobię ci małe ukucie. Świetnie, wyniki twoich badań będą gotowe wieczorem. A teraz proszę, wezwij następną osobę. No, dzieciaki, mam nadzieję, że jesteście gotowi na poznanie swoich wyników. Krew Feniksa wykryta. Naprawdę? Krew Feniksa wykryta.
Co? Udało się.
Krew Feniksa wykryta.
Serio?
O. Błąd. Krwi ognistych Feniksów nie znaleziono. Krew Feniksa wykryta. Ale to niemożliwe. Żartujecie sobie? Natychmiast wezwać imperatora. To co, nie przyjmą ją na oddział ognistych Feniksów, co? A co niby mają z nią zrobić? Nigdy nie mieliśmy Feniksów lodu. Ale to jest jakieś szaleństwo, naprawdę? Feniks lodu? A bo ogniste Feniksy to niby coś normalnego. Pff. Lepiej zamknij się i ciesz się, że imperator się jeszcze ciebie nie pozbył. Córeczko, jak poszło? Mamo, wyszło, że jestem Feniksem lodu. To, to niemożliwe. Mamo, powiedz prawdę. Co ukrywasz? No dobrze, Eli. Opowiem ci prawdę. Tak naprawdę wywodzimy się z rodu Feniksów lodu. Ale ten gen nie ujawnił się ani u mnie, ani u mojej mamy, ani u mojej babci. Nawet przez myśl mi nie przeszło, że może on objawić się u ciebie. Ale przecież powiedziano nam, że Feniksy lodu nigdy nie istniały. Istnieli, Eli. I byli niewiarygodnie potężne. Jeden Feniks lodu mógł pokryć swoim chłodem jeden procent ziemi. Wyobrażasz to sobie? Feniksy lodu mogą uratować planetę? Dokładnie. To właśnie oni mogli ją ocalić. A Feniksy ognia ją zniszczyli. Katie, ale jeśli kiedykolwiek istnieli Feniksy lodu, to dlaczego nikt o nich nie wie? Ja myślę, że to wszystko sprawka imperatora. On kocha swoją władzę, tu, pod ziemią. A jeśli wyjdziemy na powierzchnię, straci kontrolę. W takim razie Jestem w niebezpieczeństwie. Wiem, Eli. Wydaje mi się, że on wiedział o tym od początku. I właśnie dlatego wysłał cię na powierzchnię. Czego chcesz? Wiesz, kim jestem, prawda? Domyśliłem się. A co? I chciałeś mnie zniszczyć. Tak, chciałem. Skąd te wszystkie pytania? A teraz? A, już rozumiem. A teraz nic się nie zmieniło. No dobra, dzieciaki. Jesteście gotowi, by rozpocząć naukę w Akademii Feniksów?
Tak, oczywiście.
Świetnie. Ale w takim razie będziecie musieli wyjść na powierzchnię. Co? Eli, to pułapka. Też mi się tak wydaje. Pewnie liczą na to, że spłoniemy, a później po prostu powiedzą, że nie byliśmy prawdziwymi Feniksami. I właśnie w ten sposób imperator się nas pozbędzie. Ale wiesz co, Katy? Ja mam pewien pomysł. Eli, córeczko, jesteś pewna, że to się uda? Mamo, oni i tak nas zniszczą. Czy tutaj, czy na powierzchni. To nie ma różnicy. Musimy działać. Wierzę w ciebie, kochana. I pamiętaj, jeden Feniks lodu może pokryć jeden procent planety. I kiedy już będziesz tam, przypomnij sobie nasze gry z dzieciństwa. I już wtedy uczyłam cię bycia Feniksem lodu.
No dobrze, świeże upieczenie Feniksy. Teraz wyjdziecie na powierzchnię, by rozpocząć naukę. Eli, jesteś tego pewna?
Tak, wszystko będzie dobrze. Nie martwcie się. Trwa przenoszenie na powierzchnię.
Cholera, jak tu gorąco. Zaraz się spalę. O, nie mogę. Moja skóra zaczyna się topić. O. O.
Gorąco! Boże, jak gorąco! Nie marudźcie. Obniżam temperaturę wokół was. Nie spalicie się. Czyli imperator nas okłamał. Prawie. Jesteśmy Feniksami. Ale bez przygotowań moglibyście się tu spalić.
Więc co teraz?
Oziębimy planetę.
No proszę, witajcie. Kogo ja tu widzę?
Aaron? Aaron, ty żyjesz! Nie zapomnij zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek na tym kanale. Niedługo widzimy się w nowych odcinkach.